Chcesz mówić bardziej naturalnie? Oto trzy wyrażenia na poziomie B2, które warto znać. To get out of hand. Wymknąć się spod kontroli. The situation got out of hand really quickly. Hit the nail on the head. Trafić w sedno. When you said we need more practice, you really hit the nail on the head. Go the extra mile. Dać z siebie więcej niż trzeba. If you want to succeed, you need to go the extra mile. Chcesz więcej takich zwrotów? Zostaw komentarz angielski i pobierz mini-kurs ze słówkami i zwrotami, które wzbogacą Twój angielski.